Witam was. Obcięło mnie. Tak wyglądam. Beatka mówi, że się nie będę pokazywał. <laughs> Jesteśmy po lekarzu, Igor na szczęście już lepiej, <coughs> ale nadal jeszcze jest osłabiony, więc lepiej go nie puszczać jeszcze do przedszkola, żeby nie chycił znowu choroby, jak ma jeszcze osłabiony układ odpornościowy. A ja zabieram się za obiad i wpadłem na pomysł, że dziś piątek, to rozmrażam rybkę, a na jutro to, co Beatka lubi, wątróbka. Zaraz będę czyścił wątróbkę i może wam pokażę, co usuwam, co nie usuwam. <clears throat> Może być taka przebitka z tego. Ciekawe, czy w ogóle to Beatka wytnie, czy nie wytnie. Mam nadzieję, że nie. Chciałem bardzo wszystkim serdecznie podziękować za subskrypcję na TikToku. Znowu się będzie śmiać ze mnie Beatka, ale bardzo miłe to jest. I pozdrawiam wszystkich, którzy mnie obserwują. Dziękuję. To się zaraz usłyszymy, jak czyszczę wątróbkę. Zobaczycie raczej. Pa.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't, that's what guides me.
Powiem wam, że nie wiem. Nagrywałeś coś w końcu?
No, dobra.
Jarek coś tam trochę podobno nagrywał, więc ja nie wiem.
Ja też
<clears throat> Ten rok taki będzie skakany. Czekajcie, wiecie co, jesteście tak nie bardzo, bo chcę wam nagrać teraz hola, mini hola, bo byliśmy w sklepie. Bo ja, jako ukochana narzeczona, myślę o moim narzeczonym skinheadzie.
Mamo kolano.
I stwierdziłam, że trzeba mu kurtkę kupić, bo jak mówiłam wam w poprzednim vlogu, przestań Igor, przebydlił troszkę i się nie mieści.
Przebielił troszkę.
I się...
Skinhead.
Patusiarska rodzina.
Brianek! <laughs> I byliśmy w sklepie, ale wiecie co? Za to, że mu taka jestem kochana i poszłam, powiem wam, do sklepu i kupiłam tak naprawdę znów rzeczy tylko Igorowi i jemu, to musiałam sobie poprawić humor. Po pierwsze, już wiem, gdzie pojedziecie ze mną.
Mamo kolano.
No coś Igorek chce, no. No to będziemy Jarka sama. Weź sobie, kochanie, może. A dzień dobry, koteczku.
A, kurwa, dla kotów nie.
To jutro się pójdzie. Mają na jutro? To tatuś jutro pójdzie.
Jedno na pół dostaną jutro.
Kupiłam sobie, zacznę od sobie. Od siebie zacznę. A, nie skończyłam, już wiem, gdzie pójdziecie ze mną po wypłacie. Musimy jechać do Obi, bo widziałam bardzo ładną chojkę i ja ją chcę mieć. I ja nawet wiem, gdzie on musi mieć słoneczne, także będzie tutaj wisieć. Przecież to tak może nie. Ja jeszcze wymyślę, gdzie będzie wisieć. Halo! Proszę, mama sprawdziła, czy dobry. Dobry. Wiesz, nie wiem, czy widzieliście mój bidon. Pamiętacie, mówiłam wam, że chcę taki duży. Mi się w ogóle marzy i kiedyś sobie go kupię. Stanley. Ten oryginalny. Wiecie, że mogę właśnie też do samochodu włożyć, jeżeli mi ciepło, taką dużą, wiecie, ciepłą herbatkę, o tak, albo kawkę i wiecie. A tu mam po prostu zwykły bidon dwulitrowy do pracy. I powiem wam szczerze, że dzisiaj o 14 skończyłam już ten bidon, ale Jarek mi troszeczkę pomógł, niedużo, i Igorek troszeczkę. I w sumie ja głównie wypiłam. Także wiecie, ja przy moich nerkach po Rossmannie muszę pilnować wodę, także no musi być. I teraz wam pokażę, czekajcie, bez tego, bo to jest moja bluzka, w której byłam w pracy dzisiaj. Powiem wam, że fajna jest, ona taka jest niepozorna. Nie wiem, czy nie wiem, kupiłam ją parę lat temu w Kiku. Chyba? Chyba tak, czekajcie, zobaczę na metkę, tylko sobie ją wywrócę. Jeśli jest... Tak, no, Janinka to jest. I to jest taka, wiecie co, niby tutaj zwykła, ale marynarska bluzka. Ale co po pierwsze, nie wiem, czy będzie widać. O, ma takie, widzicie, dłuższe, gdyż z tyłu ma po prostu rozpierdak. No, także to była moja bluzka w pracy i po prostu sobie schowałam. <clears throat> Ostatnio w Kiku dorwałam Igorowi wiecie co, taką bluzeczkę.
Po prostu ona z kapturem. Lubię go w bluzkach z kapturem, cieniutka z kapturem. I ona ma zadychę. <clears throat> U mnie w Rossmannie, u mnie w Krakowie no, droższe były, a nie, już oderwałam cenę. Jakoś nie były na takich przecenach jak tutaj. Więc to jest Igorkowe. Leoniuś, zejdź ze stołu. Leo, powiem wam, siedzimy przy stole. Leo potrafi nam siedzieć na stole w tej takiej miałem nastawce i on tam leży. Jakby na przykład z Jarkiem gramy karty czy coś. A teraz ja tu jestem, czekajcie, muszę wziąć cały statyw. Proszę, ale opilnuję, co robię. Także jestem pilnowana, co robię. Może troszkę wyżej wam tam. Chociaż mi jest lepiej niżej, bo że wam rzeczy pokazywałam. Także tu mamy Igora. Igorkowi do tego kupiłam taki komplet. Ej, zarąbisty. Mi się strasznie podoba w Sinsayu, bo byliśmy właśnie w Sinsayu. Specjalnie pojechałam Jarkowi po kurtkę i pojechaliśmy. Ja od razu ściągam metki. Nie lubię tego, dobra. To i tak będę wam urywać, że już więcej tego nie zobaczycie. Tu ma spodnie po prostu zielone. Dinozaury, już 110. No muszę mu uzupełniać. I do tego ma... Także pojedzie tak w niedzielę już do dziadków. Bo jedzie na tydzień do dziadków. Bluzę rozpinaną. Lubię go w bluzach z tym. Z kapturem, ale nie lubię tych kapturów prasować. Po prostu masakra. Kolejny. No, pokupowałam trochę Igorowi tych takich cienkich bluzeczek z dłuższym rękawkiem, bo mu brakowało. I poczekajcie, jak chcecie wiedzieć, jakbyście byli ciekawi ceny tego, to 25 zł bodajże to była bluza i 16 zł spodnie. Tu mamy za 10 zł, Jarek to akurat wyhaczył na jakiejś przecenie. Bluzeczkę z koparą. Jak wiecie, moje dziecko kopary bardzo lubi. Samochody i takie tam rzeczy. Także tu ma koparę. Tu już mamusia wybrała. Bo on lubi też Spidermany. Za 13 zł. Takiego Spidermana ma. No, tak jak mówię, znów Beatka sobie nic nie kupiła, bo myślała, ale pojedziemy po tą hoję sobie. Teraz mamy jeszcze imieniny za tydzień. Ja mam Dzień Kobiet. Także wiecie, moje kochanie mi kupuje toaletkę taką malutką, takie biureczko po prostu z Ikei. Jest takie malutkie. I szafkę będziemy w tygodniu, w następnych vlogach sobie oklejać.
Jak będziesz grzeczny.
Był też grzeczny. No. Właśnie teraz weszliśmy i mówię mu, że ja jestem kochana narzeczona. Jezu, tutaj coś mam na podglądzie i myślałam, że mam, wiecie, to taki jak ta hinduska kropeczkę. I też za 13 zł jeszcze mam bluzeczkę. Jakieś takie grzybki, nie grzybki, takie fajna, taka dziecięca. No chyba jeszcze ostatnia bluzka Igora. Też będzie chyba za 13. Tak, tylko tą jedną Jarek wyhaczył za dychę. Ale ja już normalnych kupowałam. Jakąś z autem on no chciał, no bo nie, to jest, przepraszam, to jeszcze jedna powinna być. To sobie Igor wybrał z Batmana i Robina, nie, The Rider. Riddler? Riddler? Dobrze czytam? I Batman. No i tu jest Jarka kurtka. I ona była za 90 zł. Tak? Tak, 80 zł. Nawet. I taka bomberka po prostu zwykła. I ja z nim mówiłam, że są takie niby puchowe, takie wiecie, to takie pikowane. O, nie puchowe, tylko pikowane. I że są bomberki. I ja myślałam, że mu kupić bomberkę. Nie, nie, nie. <coughs> I mówię do niego, Jarek, bo są takie ładne zielone, takie wojskowe, ładne zielonko. Ja zielony, nie, nie. A potem było w sklepie, bo była...
Nic kłamie, nic tak nie było.
Nie mów, że kłamie. Teraz przeproś za to, że ty kłamiesz.
Nie było tak, że ja mówiłem, że zielonego.
Powiedziałeś, że nie chcesz zielonego.
Nie mówiłem, że nie chcę, tylko że zielony.
Powiedziałeś, ja zieloną, ale
A co, jak mówię, a zielony, to znaczy, że nie, że mówię, że zielony, tylko...
przymierz sobie, pokaż się. I ja mówię, może pewnie mu w tej pikowanej nie będzie dobrze, ale w bomberce mu powinno być dobrze.
Ja nie mówiłem, że nie chcę zielonego.
I oczywiście, jak to miał rację. I on mówi, nie chcę zielonej, ale potem w sklepie było, wiecie, zobaczył tą zieloną, co ja mu chciałam wybrać. Weź się i zapytać pani, zapytaj się pani, czy jest. Patrzyłam mu na stronie, niestety już jego XL-eczki się już skończyły.
Elki.
Ta Elki. No Elkę to ty, jak cię poznałam, to byłeś Elką. Możesz sobie to wziąć, powiesić.
Wziąć.
No mówię wziąć. Ej, dużo kupiłam Igorowi, nawet nie wiedziałam, no ale okej. Też za 13 zł. Disney to jest, nawet nie wiedziałem. Aha, bo to jest... A, bo to jest McQueen, dobra, dlatego Disney. Po prostu McQueena. Aha, i to jest już koniec Igora. Aha, ja bym sobie jeszcze jakąś wziął podkoszuleczkę. Ty, czemu zerwałeś ceny? Patrzcie. Patrzcie. Żebym nie widziała ceny. Ale chyba 13 zł kosztowały. Tylko nie wziął pod uwagę, że ja mam paragon. Koszulka męska XL 12 zł. Niech stracę. No. Także Jarek, widzę, lubię takie kolory. Bo często ma.
Sobie kupiłem, ale już był mądrzejszy i sobie wziął, wiecie, normalny rozmiar. Bo kiedyś pamiętam jeszcze LK, LK i się dziwił potem, że nie wchodzi. Także to ma to. A jeszcze wam pokażę, co ja sobie kupiłam właśnie na te lepsze. Oprócz patyczka. No oprócz hoi, którą kupimy. Ale to was może wezmę na tym statywie. A ja nawet tu są. Nie musiałam was tak bardzo brać. Jarek w końcu robi obiad. To jest godzina 19.
A o której się zebrali? No, pytam.
Ja chciałam, jak przyjechałam o 12, jakieś insynuacje tu pan tworzy.
No ja, no ale nie no, ty chciała. No.
Ja jak przyszłam...
Teraz to jest twoja wina, że jest tak późno obiad.
Ja przepraszam cię bardzo, przyszłam o 12, powiedziałam ci, że jedziemy od razu.
Nie wiem, wszystko napierę gotowe, tylko sałatkę zrobić.
Ale ja ci mówiłam, ja o 12 przychodzimy. Jedziemy i załatwiamy. To nie, pan musi sobie odpocząć. Kupiłam sobie dwie osłonki. Bo tych moich nowych kwiatków wy nie widzieliście. Przemyciłam sobie w sobotę dwa kwiatki.
To się da.
I po prostu wkłady. Właśnie dwa na ten. Jedno jeszcze takie dodatkowe do jednej. I wiecie co, jeszcze mam mniejszą. Także tutaj mamy jeszcze jedną. No i ziemię. I wiecie jak robią? Jarek był świadkiem. Byliśmy na Obina. Pomóc ci może zatworzyć ten?
Jak się robić nie chciała dostać.
Krzysiu. O, patrz, trzeba 8 maj, 18:40. Ale dałeś ten? Zaznaczyłeś ten w maju?
Tak, zobacz.
Ale sobie napisz płytka jeszcze, bo sobie nie napisałeś płytka.
Płytkę i ten USG jeszcze muszę ten. Oni wszystko wyszło, czyli zapomniałem powiedzieć.
No. Także wiecie jak robią obi? Byliśmy właśnie na dziale... Byliśmy na dziale tym roślinnym, bo ja tam... O, poradził sobie.
Mamo, mogę dać ci owoc alo?
Nie? A co, twoje nie działa?
Działa.
No to o co ci chodzi? I wiecie co? I tak robią, że na sklepie, na dziale ogród, ziemia 10 litrów, uniwersalna pisze. Ile było? 20 chyba 2 złote?
I coś koło tego najbardziej.
Coś koło tego. Czy 22,99?
Jedna była za 40, kurwa.
No i wiecie, jako uniwersalna. Ja mówię, Jarek, chodź, przejdziemy się na ogród zewnętrzny. No i kupiliśmy 20 kilo i jeszcze z hydrożelem, co się przyda do kwiatków tych, co ja chcę akurat sadzić. I tak samo one nawet jak będą dobre, jak będzie troszkę do balkonowych, bo to jednak będzie trzymać wodę. I dałam 9,99. Także wiecie, Jarek się ze mnie śmiał, bo ostatnio przemyciłam, jak kwiatki przemycałam. To było minus 50% bodajże na rzeczy właśnie takie domowe i tym podobne w Biedronce. Więc kupiłam sobie, wiecie co, wyszło mi za paręnaście złotych ten taki zwykły mop. <clears throat> Już ze sprayem. Bo ja na przykład do kuchni, wiecie co, nie chce mi się otwierać całego wiadra ze wszystkim, wiecie. I żeby przymyć ten kawałek w kuchni, który mnie Wkurza samą kuchnię. Więc wiecie, sprayik i będzie tak się tutaj zbieram, bo chcę wam pokazać okleinę. Powiem wam, że Leo to jest taki prawdziwy, typowy kot. Jak jest jakieś pudełko lub ciasne miejsce, to on zawsze próbuje wejść. Patrzcie, spadł mi teraz mop. I on już próbował wejść głową. Leo, masz grubą dupkę, nie wejdziesz.
A on ci mówi, to patrz.
No do samochodu, znaczy do tego, do Igorowego wchodził, no nie? Bo tu mamy taki duży pudło, nie wiem czy widać, o. Bo Igor dostał, bo był grzeczny u dentysty, duży samochód. Także wiecie, już tam wchodził, no a tutaj to widzę, próbuję. No i wracając, kupiłam sobie dwie okleiny. A one się tu wydają różne. Ej, patrzcie, się wydają na dwa różne kolory. No dobra, może w sumie są takie trochę różne. Powiem wam na pierwszy rzut oka, no nie wydają się identyczne. Ale nie, bo jak tak stanie słońce, tak na pierwszy rzut oka one się wydają identyczne jak na żywo. No dobra, ten może być faktycznie troszeczkę jaśniejszy jest. Tutaj bardziej takie rudości mi wpada, a ten zimny takie. Ale nie jest aż tak różnicy. I to chcę właśnie do tego, bo z biurka mam ten szafeczkę z szufladami, także będziemy odklejać to, co wam mówiłam. Co najwyżej jak ktoś na faktycznie różni, to zrobimy jedną szufladkę tym, drugą tym, jedną tym i wiecie, i głupi pomyśli, że tak ma być, mądry nie zapyta. Także tak zrobimy. <clears throat> Czy ty musisz za mną chodzić?
Żeby się nie dziwiła, że się nie zapytają.
No ty się możesz zapytać, bo to wiesz.
Hmm?
Leo, czy ty musisz za mną chodzić? Czy ty jesteś moim stalkerem? Byłam tam, mówiłam wam, że pokazywałam wam, że siedzi koło mnie na tym. Nie wiem, ty się zakochałeś? Chodź. Czy ty mnie kochasz? Że tak chodzisz za mną, Pipkuś? Mhm. I widzicie. I teraz tu jestem i Leo, tłusta dupka. Leo, tłusta dupka. Przyszedł tutaj, siedzi tutaj na półce, siedział i patrzył na mnie. On się chyba zakochał, wiesz, Jarek? Kochasz mnie? No ciebie też kocham. No, także takie zrobiliśmy zakupy. Ja dzisiaj mam drugi dzień w pracy, spada już Leo. Już też tak cię nie kocham. Fifka ma wywalone i leży na łóżku.
I powiem wam, że fajnie, jest naprawdę fajnie. Fajne są dziewczyny. Nie mogę powiedzieć. Także myślę, że to będzie moja praca na dłuższy czas. I możecie się ze mnie śmiać, ale dla mnie taką bardzo ważną rzeczą i bardzo miłą jest to, że ja wychodzę z pracy i wiecie co? I ja wyszłam z pracy. A nie, czekajcie, możecie już mnie normalnie bardziej widzieć, chociaż może nie, bo nie mam takiej fryzury. Ja faktycznie wychodzę, wiecie co, z pracy i nie muszę o tej pracy myśleć, nie mam telefonów, dlaczego tego nie zdążyłeś, dlaczego tam nie zdążyłeś. Po prostu wchodzę z pracy. I tutaj w tym żłobku się wychodzi maksymalnie o 17. To wiecie, taki spokój psychiczny. I też tam się przychodzi i te dziewczyny też są z tego samego zdania jak ja i te moje najukochańsze, najwspanialsze psychofanki, że do pracy się przychodzi i się... To Leo jak coś. Spędza w pracy 3/4 życia i musi być jakaś, wiecie, atmosfera. I tam też są takie fajne. Dobra, koniec, bo już jest długi vlog. Znaczy, długo gadałam. Jest. Także ja kończę tego vloga. No, także ja się żegnam. Tu jak coś, to wiecie co macie. Pewnie film. Tu jest odnośnik, bardzo proszę o subskrypcję, bo znowu mi gdzieś spadła jedna subskrypcja, a wiecie, że ja jestem na takim... No takim... Jak, dobra. Za chwilę wam się pewnie pojawi ten, bo znów się rozgadałam, więc tu będzie pewnie dopiero teraz okienko, tu proszę o subskrypcję, bo miałam 199, już mam 198, więc brakuje mi dwie osoby maksymalnie, żeby mieć 1, 2. Także wiecie co robić, buziaki.
Gdzie? Tu będzie okienko?
Tu będzie okienko film, a tu będzie, żeby ten, pa!
Tu, tu.